Zatrzymaj się na chwilę. Oddychaj ze mną. Ale naprawdę oddychaj. Nie mówię o tym automatycznym oddychaniu, które umyka uwadze, gdy pędzisz przez życie, ale o świadomym, głębokim oddychaniu, zdolnym zmienić wszystko. To, co zaraz odkryjesz, to nie chwilowa moda ani przemijająca technika. To wiedza ukryta od wieków. Klucz do uspokojenia umysłu, uzdrowienia ciała i przebudzenia ducha. A co najbardziej zaskakujące, zawsze było tuż pod twoim nosem. Zostań do końca, bo tam podzielę się z tobą prostą, ale potężną praktyką, która może otworzyć portal do twojej prawdziwej wewnętrznej mocy. Oddychanie nie jest tylko kwestią przetrwania. To nie jest ten automatyczny gest, który wykonujesz tysiące razy dziennie, nie zdając sobie z tego sprawy. Świadome oddychanie to jeden z najstarszych i najpotężniejszych kluczy do przebudzenia świadomości. I choć dziś odeszliśmy w zapomnienie, starożytne kultury znały je i praktykowały z oddaniem. Na przykład w Indiach jogini mówiły o pranie, tej niewidzialnej energii, która podtrzymuje wszelkie życie. Dla nich każdy wdech był sposobem na wchłanianie siły wszechświata. Nie chodziło tylko o tlen wnikający do płuc, chodziło o przyciągnięcie energii witalnej, która odżywia ciało, umysł i ducha. Kontrola oddechu, pranayama, była uważana za świętą sztukę, most do poszerzonych stanów świadomości. W międzyczasie w starożytnych Chinach mistrzowie taoistyczni skupiali się na chi, energii witalnej krążącej w merydianach ciała. Poprzez głębokie, powolne i ciche oddychanie starali się kultywować tę energię, udoskonalać ją i ukierunkowywać. Wierzyli, że w ten sposób mogą wzmocnić swoje narządy wewnętrzne, zwiększyć witalność, a jednocześnie otworzyć drzwi do subtelniejszych wymiarów istnienia. A jeśli cofniemy się do starożytnego Egiptu, odkryjmy, że kapłani świątyń takich jak Karnak i Luksor stosowali w swoich rytuałach techniki rytmicznego oddychania. Nie postrzegali powietrza jako czegoś zwyczajnego, nazywali je oddechem życia, świętą substancją, która wdychana z intencją łączyła ich z ruchami gwiazd i energią bogów. Oddychali, aby przywołać boskość, przekształcić własne ciała w żywą świątynię. Ludzie oddzieleni tysiącami mil i mówiący zupełnie różnymi językami podzielali tę samą pewność. Świadome oddychanie to coś więcej niż akt biologiczny, to droga do transcendencji.
I tu właśnie dzieje się najbardziej zaskakującego. To, co wydawało się mistycyzmem, zaczyna być teraz potwierdzane przez współczesną naukę. Najnowsze badania wykazały, że sposób, w jaki oddychamy, bezpośrednio wpływa na nasz autonomiczny układ nerwowy. Płytki, szybki oddech wywołuje stres, niepokój i poczucie odłączenia. Natomiast powolne, głębokie i świadome oddychanie aktywuje spokój, równowagę, a nawet naszą zdolność koncentracji i zapamiętywania. Ale to nie wszystko. Oddychanie wpływa również na nasze emocje, ponieważ reguluje produkcję hormonów i neuroprzekaźników. Co jeszcze bardziej fascynujące, oddziałuje na naszą intuicję. Kiedy oddychamy świadomie, sygnały między sercem, mózgiem i resztą ciała synchronizują się, tworząc stan jasności umysłu, w którym decyzje płyną łatwiej. Niesamowite jest to, że wszystko to zawsze było w nas, czekając na przypomnienie. Oddychanie nie polega tylko na napełnienie płuc powietrzem. Chodzi o przypomnienie sobie, że w tobie kryje się uśpiona moc, moc, którą całe kultury uważały za świętą, a nauka krok po kroku na nowo odkrywa. Więc następnym razem, gdy będziesz brać wdech, zrób to z pewnością, że to nie jest mechaniczna czynność. To ciche przypomnienie o twoim połączeniu z życiem, z ziemią, z wszechświatem. Bo kiedy naprawdę oddychasz, budzisz się. A teraz powiedz mi, czy dotarłeś aż tutaj i czujesz, że ta wiedza do ciebie przemawia? Wpisz w komentarzach słowo oddech. To będzie twój pierwszy klucz w tej podróży ku samopoznaniu. Wyobraź sobie, że w twoim wnętrzu jest cichy strażnik, ukryty bohater, który wpływa na twoje życie bardziej niż sobie wyobrażasz. Nie możesz go zobaczyć, nie możesz go dotknąć, ale on tam jest. Działa w każdej sekundzie twojego istnienia. Ten strażnik nazywa się nerw błędny. To najdłuższy nerw w twoim ciele, biegnący od podstawy mózgu do serca, płuc i układu pokarmowego. To jak sekretna autostrada łącząca umysł z twoimi narządami. I choć prawie nikt o nim nie mówi, jego funkcja jest niezwykła. Reguluje twoje emocje, równoważy tętno, kontroluje oddech i ma zdolność wprowadzania cię w stan głębokiego spokoju lub skrajnego niepokoju. Fascynujące jest to, że nie jest to odkrycie współczesności. Starożytni mistrzowie od wieków wyczuwali istnienie niewidzialnego kanału łączącego umysł z ciałem. W swoich mistycznych językach nazywali go różnymi nazwami. Jogini rozumieli go jako kanał energetyczny, który aktywowany głębokim oddechem budził świadomość. Taoiści wiązali go z przepływem chi, tej witalnej energii, która rozszerza się, gdy ciało osiąga równowagę. Dziś nauka potwierdza istnienie tego kanału i jego nazwę – nerw błędny.
Ale dlaczego jest tak ważny? Ponieważ ten nerw działa jak wewnętrzny przełącznik. Kiedy jesteś zestresowany, przestraszony lub pod presją, wyłącza się, a twoje ciało przechodzi w tryb przetrwania. Twoje serce bije szybciej, mięśnie się napinają, a umysł staje się mglisty. Jednak kiedy oddychasz powoli i głęboko, nerw błędny aktywuje się i wysyła jasny sygnał do całego twojego organizmu. Jesteś bezpieczny, możesz się zrelaksować, możesz wrócić do swojego centrum. W tym tkwi sekret. Nie musisz czekać, aż świat zewnętrzny się uspokoi, aby poczuć spokój. Możesz go przynieść z wnętrza, poprzez oddech. To jest prawdziwy klucz. Każdy wdech staje się przypomnieniem twojej siły. Każdy wydech aktem wyzwolenia. Najnowsze badania neurobiologiczne to potwierdzają. Praktykowanie świadomego oddychania aktywuje nerw błędny i zmniejsza lęk, reguluje ciśnienie krwi i poprawia trawienie. Wykazano nawet, że wzmacnia odpowiedź immunologiczną i zwiększa koncentrację. To tak, jakby twoje ciało od dawna wiedziało, że prawidłowe oddychanie jest synonimem życia w równowadze. Pomyśl o tym, kiedy jesteś zły, twój oddech zwalnia. Kiedy się boisz, oddychasz szybko i płytko. Kiedy czujesz spokój, oddychasz powoli i głęboko. Twoje emocje nie tylko zmieniają twój oddech, oddech może również zmieniać twoje emocje. W tym tkwi siła nerwu błędnego. Przekłada rytm twojego oddechu na język twojego umysłu i serca. I oto objawienie, które chcę, żebyś wyciągnął. Za każdym razem, gdy decydujesz się na świadome oddychanie, nie tylko dotleniasz swoje ciało, przeprogramowujesz swój układ nerwowy. Mówisz swojemu umysłowi, że masz kontrolę. To, co starożytni określali mianem magią lub boską energią, dziś rozumiemy jako biologię, ale efekt jest ten sam – bezpośredni most do twojej wewnętrznej mocy. Więc nieuchronnie nasuwa się pytanie, skoro zaledwie kilka minut świadomego oddychania może aktywować spokój, jasność umysłu i siłę, co by się stało, gdybyś uczynił to częścią swojego codziennego życia? Od dzieciństwa wmawiano nam, że dwutlenek węgla to po prostu odpad. Coś bezużytecznego, co organizm wydala i co nie może przynieść niczego dobrego. Ale nigdy nam nie mówiono, że bez niego tlen nie może prawidłowo spełniać swojej funkcji. Oto zagadka. C O dwa to nie śmieci. To klucz, który otwiera drzwi tlenowi, aby mógł dostać się do komórek i dać ci życie. Kiedy oddychasz płytko, kiedy twój wdech jest krótki, a wydech pośpieszny, równowaga między tlenem a dwutlenkiem węgla zostaje zaburzona. A nawet jeśli twój organizm otrzymuje tlen, nie wykorzystuje go efektywnie. Skutek? Czujesz się zmęczony, niespokojny, oderwany od siebie.
Nie chodzi o to, że brakuje ci oddechu, ale o to, że twoje ciało nie wie, jak go wykorzystać. Niesamowite jest to, że starożytne kultury wyczuwały już tę prawdę. Jogini ze swoimi technikami pranayamy mówili o zatrzymywaniu powietrza jako o akcie mocy, a nie o fizjologicznej konieczności. Wiedzieli, że w tej przerwie między wdechem a wydechem kryje się ukryty sekret. Energia życiowa ulegała oczyszczeniu, stając się silniejsza. W tradycji taoistycznej mawiano, że wstrzymywanie oddechu odżywiało wewnętrzną siłę, wzmacniało narządy i poszerzało świadomość. Dziś nauka to potwierdza. Te przerwy zwiększają poziom dwutlenku węgla we krwi, pozwalając tlenowi wnikać głębiej do każdej komórki. I oto technika, która wydaje się prosta, ale ma ogromną moc. Oddychanie cztery siedem osiem. Wdychasz przez cztery sekundy, wstrzymujesz oddech na siedem i powoli wydychasz przez osiem. Ten pozornie prosty rytm tworzy w tobie niemal alchemiczną równowagę. Podczas wstrzymywania oddechu twoje komórki wchłaniają tlen pełniej. Podczas przedłużonego wydechu twój układ nerwowy wchodzi w stan głębokiego spokoju. To cykl, który przekształca to, co zwyczajne, w to, co niezwykłe. Pomyśl o tym, za każdym razem, gdy wdychasz, napełniasz swoje ciało energią. Za każdym razem, gdy wstrzymujesz oddech, dajesz swojemu ciału czas na wchłonięcie tej energii. A z każdym wydechem uwalniasz to, czego już nie potrzebujesz. Napięcie, nagromadzone myśli, emocje, które cię obciążają. Oddychanie staje się rytuałem oczyszczającym, świadomym procesem odnowy. I oto objawienie, które zmienia twoją perspektywę na wszystko. Każda przerwa w oddechu otwiera portal do twojego wnętrza. To nie jest pustka, to święta przestrzeń. Tam, w tych sekundach, kiedy nie wdychasz ani nie wydychasz, twój umysł odpoczywa, twoje ciało odzyskuje równowagę, a twoja energia reorganizuje się. To tak, jakbyś wkroczył do cichego wymiaru, gdzie czas się zatrzymuje i pozostaje tylko twoja najczysta esencja. Nauka nazywa to fizjologiczną koherencją, stanem, w którym twoje serce, oddech i mózg synchronizują się. Starożytne tradycje nazywały to komunią z boskością. Nazwa nie ma znaczenia. Ważne, że możesz tego doświadczyć już teraz. Wyobraź sobie, że pośród chaosu dnia postanawiasz zatrzymać się na chwilę. Wdychasz przez cztery, zatrzymujesz na siedem, wydychasz na osiem. I nagle wszystko się zmienia. Zewnętrzny hałas traci swoją moc, myśli przestają się gonić, a pojawia się wewnętrzna cisza, która cię podtrzymuje. Ten moment nie jest przypadkowy. To twoja biologia przypomina ci, że zawsze trzymałeś klucz. Dwutlenek węgla, gaz, którym nauczono nas gardzić, staje się sprzymierzeńcem, mostem, symbolem tego, że to, co ukryte, czasem kryje w sobie największe skarby.
A teraz chcę zostawić Ci klucz, słowo, które będzie Twoją pieczęcią, jeśli ta wiedza dotknęła czegoś w Tobie. Napisz je w komentarzach. Portal. Bo każdy świadomy oddech może być właśnie tym, portalem do Twojego prawdziwego ja. Każdy wdech nie jest automatycznym gestem. To wewnętrzny masaż, który stymuluje serce, mobilizuje przeponę i aktywuje niewidzialne obwody energetyczne. Każdy wstrzymany oddech to nie tylko wstrzymywanie, to podniesienie witalności, wzniesienie energii ku najwyższym ośrodkom. A każdy świadomy wydech to głębokie uwolnienie. Napięcia, emocje i nagromadzone obciążenia rozpływają się w powietrzu. To nie magia, to neurobiologia zastosowana do duchowego przebudzenia. To twoje własne ciało przypomina ci, że zawsze miało narzędzia do uzdrawiania, równoważenia i rozwoju. Przez długi czas wmawiano nam, że duchowość i nauka żyją w oddzielnych światach, że to, co mistyczne, nie może komunikować się z tym, co biologiczne. Ale oddychanie burzy tę fałszywą granicę, ponieważ to, co dzieje się w tobie, gdy oddychasz świadomie, jest równie święte, co naukowe. Nauka nazywa to aktywacją nerwu błędnego, regulacją autonomicznego układu nerwowego, koherencją serca, modulacją fal mózgowych. Ale starożytni nazywali to zjednoczeniem z boskością, poszerzeniem świadomości, równoważeniem energii życiowej. I w głębi duszy mówili o tym samym. Jogini wiedzieli, że kiedy wstrzymuje się oddech, dzieje się coś tajemniczego. Umysł się uspokaja, a percepcja otwiera. Taoiści rozumieli, że powolne, głębokie oddychanie gromadzi chi, energię życiową, która odżywia organy i podtrzymuje życie. Szamani czuli, że rytm oddechu może zmienić stan świadomości i otworzyć portale do niewidzialnego. Żaden z nich nie posiadał maszyn ani urządzeń, ale mieli coś cenniejszego – obserwację i bezpośrednie doświadczenie. Dzisiaj nauka zaczyna nadrabiać zaległości. Badania potwierdzają, że wzorce oddechu modyfikują chemię mózgu, zmieniają poziom hormonów, równoważą układ odpornościowy i zmieniają sposób, w jaki doświadczamy rzeczywistości. Powolne, świadome oddychanie może obniżyć ciśnienie krwi, zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu i zwiększyć poziom serotoniny, powiązaną z dobrym samopoczuciem i wewnętrznym spokojem. A jest coś jeszcze potężniejszego. Każda przerwa w oddechu otwiera pustą przestrzeń, chwilę ciszy, w której umysł przestaje galopować. To nie pustka, to pełnia, stan, w którym cały twój organizm jest zsynchronizowany. Twoje serce, twój oddech, twoje fale mózgowe. Nauka nazywa to fizjologiczną spójnością. Tradycje nazywały to stanem łaski. Różne nazwy, jedna prawda.
Nie potrzebujesz niczego zewnętrznego, żadnej zaawansowanej technologii, ani skomplikowanych rytuałów. Jesteś laboratorium, jesteś najbardziej zaawansowaną technologią, jaka istnieje. A oddychanie to twój kod dostępu. Każdy świadomy cykl wdechu, zatrzymania i wydechu przypomina: nauka i duchowość współistnieją w tobie. Biologia i tajemnica. To, co widzialne i to, co niewidzialne. Oddychanie to linia, na której oba światy spotykają się i obejmują. A być może najbardziej rewolucyjne jest to, za każdym razem, gdy świadomie oddychasz, nie tylko regulujesz swoje ciało, przypominasz sobie, że nosisz w sobie cały wszechświat. Ukryta nauka oddychania nie jest zarezerwowana dla nielicznych. Jest tu, w tej chwili, dostępna dla ciebie. Wystarczy się zatrzymać, obserwować, wdychać z obecnością i wydychać z intencją. To takie proste. To jest aż tak potężne. Każdy wdech nie jest automatycznym gestem. To wewnętrzny masaż, który stymuluje serce, mobilizuje przeponę i aktywuje niewidzialne obwody energetyczne. Każdy wstrzymany oddech to nie tylko wstrzymywanie, to podniesienie witalności, wzniesienie energii ku najwyższym ośrodkom. A każdy świadomy wydech to głębokie uwolnienie, napięcia, emocje i nagromadzone obciążenia rozpływają się w powietrzu. To nie magia, to neurobiologia zastosowana do duchowego przebudzenia. To twoje własne ciało przypomina ci, że zawsze miało narzędzia do uzdrawiania, równoważenia i rozwoju. Przez długi czas wmawiano nam, że duchowość i nauka żyją w oddzielnych światach, że to, co mistyczne, nie może komunikować się z tym, co biologiczne. Ale oddychanie burzy tę fałszywą granicę, ponieważ to, co dzieje się w tobie, gdy oddychasz świadomie, jest równie święte, co naukowe. Nauka nazywa to aktywacją nerwu błędnego, regulacją autonomicznego układu nerwowego, koherencją serca, modulacją fal mózgowych. Ale starożytni nazywali to zjednoczeniem z boskością, poszerzeniem świadomości, równoważeniem energii życiowej. I w głębi duszy mówili o tym samym. Jogini wiedzieli, że kiedy wstrzymuje się oddech, dzieje się coś tajemniczego. Umysł się uspokaja, a percepcja otwiera. Taoiści rozumieli, że powolne, głębokie oddychanie gromadzi chi, energię życiową, która odżywia organy i podtrzymuje życie. Szamani czuli, że rytm oddechu może zmienić stan świadomości i otworzyć portale do niewidzialnego.
Żaden z nich nie posiadał maszyn ani urządzeń, ale mieli coś cenniejszego – obserwację i bezpośrednie doświadczenie. Dzisiaj nauka zaczyna nadrabiać zaległości. Badania potwierdzają, że wzorce oddechu modyfikują chemię mózgu, zmieniają poziom hormonów, równoważą układ odpornościowy i zmieniają sposób, w jaki doświadczamy rzeczywistości. Powolne, świadome oddychanie może obniżyć ciśnienie krwi, zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu i zwiększyć poziom serotoniny powiązanej z dobrym samopoczuciem i wewnętrznym spokojem. A jest coś jeszcze potężniejszego. Każda przerwa w oddechu otwiera pustą przestrzeń, chwilę ciszy, w której umysł przestaje galopować. To nie pustka, to pełnia. Stan, w którym cały twój organizm jest zsynchronizowany, twoje serce, twój oddech, twoje fale mózgowe. Nauka nazywa to fizjologiczną spójnością, tradycje nazywały to stanem łaski. Różne nazwy, jedna prawda. Nie potrzebujesz niczego zewnętrznego, aby tam dotrzeć, żadnej zaawansowanej technologii ani skomplikowanych rytuałów. Jesteś laboratorium, jesteś najbardziej zaawansowaną technologią, jaka istnieje, a oddychanie to twój kod dostępu. Każdy świadomy cykl wdechu, zatrzymania i wydechu przypomina, nauka i duchowość współistnieją w tobie. Biologia i tajemnica. To, co widzialne i to, co niewidzialne. Oddychanie to linia, na której oba światy spotykają się i obejmują. A być może najbardziej rewolucyjne jest to, za każdym razem, gdy świadomie oddychasz, nie tylko regulujesz swoje ciało, przypominasz sobie, że nosisz w sobie cały wszechświat. Ukryta nauka oddychania nie jest zarezerwowana dla nielicznych. Jest tu, w tej chwili, dostępna dla ciebie. Wystarczy się zatrzymać, obserwować, wdychać z obecnością i wydychać z intencją. To takie proste. To jest aż tak potężne.
Świadome oddychanie to nie sztuczka, to nie sekret skrywany tylko dla wybranych. To o wiele więcej. To bezpośredni most do twojej wewnętrznej suwerenności, do kontroli nad swoją energią, umysłem i ciałem. To przypomnienie, że wszystko, czego potrzebujesz, aby odmienić swoje życie, jest już w tobie. Każdy wdech to akt przebudzenia. Każdy wydech to uwolnienie, gest oczyszczenia, który otwiera przestrzeń dla nowego, autentycznego, dla tego, co naprawdę ważne. Twój oddech to nie tylko mechanizm biologiczny. To najpotężniejsza technologia, jaką posiadasz. Z każdym świadomym cyklem przeprogramowujesz swoje ciało, równoważysz umysł i dostrajasz się do wyższych poziomów świadomości. Jeśli ten film rozpalił w tobie iskrę, jeśli poczułeś to poczucie połączenia i jasności, nie trzymaj tego dla siebie. Podziel się tą wiedzą z kimś, kto potrzebuje przypomnienia, kim jest.
Zasubskrybuj kanał i dołącz do nas w kolejnej odsłonie, w której zagłębimy się jeszcze bardziej. Dowiesz się, jak uwolnić nagromadzone traumy, aktywować uśpione centra energetyczne i połączyć się z mądrością przodków, którą twoje ciało nosiło przez tysiąclecia. Teraz zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy. Poczuj swój oddech. Weź głęboki wdech, pozwól powietrzu wypełnić każdą komórkę twojego ciała. Wydychaj powoli, uwalniając napięcie, stres i wszelki ciężar, który do ciebie nie należy. Poczuj swoją moc w każdym uderzeniu serca, każdym pulsie, każdym oddechu. Oddychaj, pamiętaj, odradzaj się. Ponieważ twoja transformacja zaczyna się tu i teraz, od czegoś tak prostego, a zarazem tak głębokiego, jak twój własny oddech.